Cześć, witajcie. Zapraszam Was na recenzję Red Magica 10S Pro, czyli najnowszej odsłony gamingowego smartfonu od Nubii. Tak naprawdę model ten jest bardzo podobny do Red Magica 10 Pro, którego niedawno dla Was recenzowałem, aczkolwiek ten ma podkręcony procesor i większy akumulator. Niemniej wiele się nie zmieniło, a czy są to zmiany na lepsze i czy warto zamieniać dziesiątkę na 10S? Posłuchajcie. W dziedzinie designu Nubia wiele nie zmienia i bardzo dobrze, bo to jest design po prostu na piątkę. Telefon jest duży, jest dosyć ciężki, ma raczej kanciasty kształt, ale przez to wygląda unikalnie i wyjątkowo. Szczególnie w tej jasnej wersji kolorystycznej prezentuje się nader zacnie. Pod przezroczystym i całkowicie płaskim, co najważniejsze, panelem tylnym widzimy imitację wnętrzności telefonu. Ramka jest oczywiście metalowa, a z przodu czai się bardzo efektowny wyświetlacz o imponująco wąskiej ramce. Wykonanie jest na miarę klasy premium. Niestety w smartfonie tym brakuje pełnej wodoszczelności, bowiem jak widzicie ma otwory chłodzące po obu bokach obudowy. Jeżeli chodzi o ergonomię, jest całkiem w porządku. Co prawda przyciski przesunięto nieco w dół, ale to dobrze, bo telefon jest duży i dzięki temu klawisze lądują prosto pod naszymi palcami. Nieco poniżej włącznika znajdujemy suwak, który wcześniej włączał jedynie tryb growy. Teraz można mu przypisać również inne działania. Robimy to oczywiście w dodatkowym podmenu i nie jesteśmy już wyłącznie skazani na wybór producenta. Bardzo dobry pomysł. Smartfon zachował mini jacka, zachował również bardzo praktyczny nadajnik podczerwieni, czyli pilota pozwalającego sterować różnymi urządzeniami wykorzystującymi podczerwień. Są też nieodzowne w gamingowym smartfonie głośniki stereo. Zabrakło niestety miejsca na kartę microSD, pamięci tutaj nie powiększymy. Czytnik linii papilarnych jest położony według mnie optymalnie, w idealnym miejscu i działa również idealnie. Alternatywnie oczywiście można używać też rozpoznawania twarzy. Charakterystycznym elementem tego smartfonu, podobnie jak i wcześniejszych Red Magiców, jest wentylatorek. Wentylatorek, który trochę hałasuje i w teorii ma poprawiać chłodzenie telefonu. Natomiast nie widzę wielkiej różnicy pomiędzy działaniem smartfonu z włączonym lub z wyłączonym wentylatorkiem. Dlatego ja uznaję go głównie za bajer, za element charakterystyczny, no i niestety za element, który ogranicza szczelność telefonu jedynie do podstawowego IP54, czyli takiej szczelności na wypadek ewentualnie przypadkowego opryskania telefonu czy niewielkiego deszczu. No niestety, to dopiero zmieni się może w kolejnej generacji. Wyświetlacz niezmiennie mnie zachwyca. To 6,85 calowa matryca AMOLED z ekstremalnie wąską i co ważne symetryczną rameczką i ostrymi narożnikami. Ekran prezentuje się znakomicie, przede wszystkim za sprawą braku otworka. Aparat do selfie ukryto tu pod ekranem i ukryto go doskonale.
Praktycznie w ogóle go nie widać, ale to już znamy z wcześniejszych generacji Red Magiców. Z wcześniejszych generacji Red Magiców znamy też to, że ekran jest bardzo jasny, bardzo ładnie odwzorowuje kolory i korzystanie z niego to po prostu czysta przyjemność. Oczywiście jest wysoka rozdzielczość, jest wysokie odświeżanie do 144 Hz, jest też wysoka częstotliwość próbkowania dotyku. Najgorzej wypada przyciemnianie, bo jest jedynie 120 Hz, ale mnie akurat ta cecha szczególnie nie dokuczyła. Dokuczy ewentualnie bardziej wrażliwym na migotanie użytkownikom. Ekran niezmiennie jest świetny, ale kurczę, ja już go widziałem w dziesiątce. Względem Red Magica 10 Pro w modelu Red Magic 10S Pro pracuje nieco nowsze, odświeżone wydanie interfejsu Nubii. Pomimo tego, że interfejs ma nową wersję, tak naprawdę wygląda po staremu i w zasadzie nie zawiera zbyt wielu zbędnych, niepotrzebnych, śmieciowych aplikacji, natomiast zawiera szereg opcji personalizacyjnych i generalnie jest dobrze opracowany i wygodny. Mam wrażenie, że usunięto już większość potknięć językowych z tego interfejsu. Szukałem, szukałem i raczej ich nie znalazłem, a na pewno nie ma ich w miejscach, gdzie były poprzednio. Mam też wrażenie, że troszeczkę popracowano nad optymalizacją. Tu widać, że cały czas prace trwają i cały czas ten interfejs jest poprawiany i rozwijany. Jak widzicie, w telefonie mieszka wirtualna asystentka Mora, która ciągle niestety nie zna języka polskiego, ale czasem w bardzo sympatyczny sposób próbuje nas zagadywać i czasem nawet podpowiada pewne rozwiązania, pewne opcje, na przykład taką, że ekran według niej jest za jasno podświetlony i możemy włączyć automatykę. Takie drobne szczegóły, taka sympatyczna postać z całą pewnością w gamingowym smartfonie dodaje dużo smaczku. Smaczku dodaje też to, że Nubia wreszcie poprawiła politykę aktualizacyjną. Teraz smartfon startuje z zapewnieniem 5-letniego wsparcia poprawkami zabezpieczeń, natomiast tego, ile aktualizacji systemu będzie, nie określono. Mówi się po prostu o 5-letnim wsparciu, zatem nieśmiało mogę zakładać, że może i 5 update'ów również ten smartfon czeka. Testując kolejne modele Red Magiców, ja się do tego interfejsu już przyzwyczaiłem i nawet trochę zaczynam go lubić, głównie ze względu na obecność Mory. I cieszy mnie to, że choć na początku ten interfejs był toporny, siermiężny i sprawiał wrażenie słabo dopracowanego, z generacji na generację wygląda i działa coraz lepiej. To napawa optymizmem. Red Magic 10S Pro ma w zasadzie ten sam procesor co poprzednik i tak samo szybkie, najszybsze z dostępnych pamięci. Ale tu procesor występuje w wersji Leading Edition, czyli nieco podkręconej. Częstotliwość 4,3 wzrosła do 4,4 GHz, ale czy to się przełożyło na wydajność? Trochę tak, aczkolwiek powiem Wam szczerze, To jest tak niewyczuwalne i tak ulotne, że widać to w zasadzie tylko w benchmarkach. Już poprzedni model Red Magic 10 Pro był naprawdę mega wydajną maszyną, ten jest jeszcze trochę wydajniejszy. Być może naprawdę bardzo wymagający i bardzo wytrawni gracze odczują jakąś minimalną różnicę na plus. Ja powiem szczerze, że nie odczułem, natomiast zauważyłem lekką poprawę kultury pracy tego telefonu. Throttling jest odrobinę mniejszy. Wyniki w benchmarkach są wyższe. Generalnie jest nieco fajniej, natomiast musicie pamiętać, że którego w zasadzie z ostatnich Red Magiców byście nie wybrali, to będzie potwornie wydajna maszyna, która spełni wymagania najbardziej wymagających graczy i która niestety przy intensywnym graniu będzie się czasem robiła mocno ciepła. Nie dramatycznie, ale jednak ciepło będzie wyraźnie wyczuwalne i na tyle obudowy, i na metalowej ramce. No i wentylatorek swoim szumem też dobitnie oznajmi, że robi się gorąco. To nieodłączna niestety cecha tych smartfonów, podobnie jak wszystkich super wydajnych smartfonów, także ja na to nie narzekam, natomiast zwracam Waszą uwagę na to, że moim zdaniem wydajność z generacji na generację podskoczyła nieznacznie tylko. Z generacji na generację podskoczyła natomiast pojemność akumulatora. Już poprzednio było nieźle, bo było 6500 mAh, teraz jest 7050, czyli nieco ponad 7000 mAh. Czy jest lepiej? No jest lepiej. Czas działania telefonu nieco się wydłużył, natomiast znów nie jest to jakaś diametralna różnica. Nie jest to specjalnie odczuwalne w codziennym życiu względem Red Magica 10 Pro. Jest po prostu bardzo dobrze. Jeżeli intensywnie gracie, ten smartfon i będzie w stanie przepracować cały dzień. Jeżeli po prostu będziecie tego telefonu używali tak jak zwyczajnego smartfonu, jest w stanie pracować i 3 dni. Ale podkreślam, wtedy raczej bez grania. Smartfon ten obsługuje 80-watowe ładowanie i napełnia się w okolicach 40 kilku minut i co ważne dla graczy, ma też bypass ładowania, czyli można zasilać telefon bezpośrednio podczas grania z pominięciem doładowywania akumulatora. Nie ma niestety niezmiennie ładowania indukcyjnego, ale to też już znamy z wcześniejszych Nubii. Widocznie na czymś musieli przyoszczędzić albo może nie chcieli szpecić tyłu cewką dodatkową. Strona komunikacyjna tego smartfonu również znacząco się nie zmieniła. Niezmiennie mamy całkiem przyzwoicie grające głośniki stereo i całkiem dobrą jakość połączeń. Nie brakuje żadnego z potrzebnych interfejsów łączności. Dziwi tylko trochę niezmiennie brak wsparcia dla technologii eSIM. W tak flagowym smartfonie to trochę zaskakujące. Na pocieszenie przypomnę, wciąż mamy staromodnego mini jacka. Ze strony komunikacyjnej tego Red Magica, podobnie zresztą jak w przypadku poprzednich modeli, jestem raczej zadowolony. Czy jestem zadowolony z fotografii? Tu praktycznie nic się nie zmieniło. Mamy ten sam zestaw aparatów, co w Red Magicu 10 Pro. Innymi słowy, dostajemy dwa 50-megapikselowe aparaty, główny z optyczną stabilizacją i szerokokątny, 2-megowy aparacik do makro i niezmiennie podekranowy 16-megowy aparat do selfie. I powiem Wam szczerze, że kolejny raz nie widzę jakiegoś diametralnego przeskoku względem poprzedniej generacji. Zdjęcia są poprawne, są na dobrym, średniopółkowym poziomie, ale nie flagowym. Generalnie fotki wykonywane tym smartfonem przepięknie wyglądają na jego wyświetlaczu, natomiast czar trochę pryska, jak wrzucimy je na duży ekran. Zdjęcia dzienne są generalnie poprawne, nocne jak czasem. Czasem wyjdą świetnie, czasem wyjdą trochę gorzej. Te aparaty są dosyć podatne niestety na flary, prawdopodobnie dlatego, że nie mają wystających obiektywów i skrywają się pod szklanym tylnym panelem telefonu. No i niestety ciągle drażni mnie mocny rozdźwięk pomiędzy jakością zdjęć z aparatu głównego a szerokokątnego. Inne odwzorowanie kolorów, inne odwzorowanie detali, mniejsza dynamika, mniejsza jasność w aparacie szerokokątnym. To wszystko może czasem trochę przeszkadzać. Aparat do makro po prostu jest i robi swoje. O dwumegowym aparacie nie da się zbyt wiele powiedzieć. Zdjęcia są, powiedzmy, że poprawne. Aparat przedni wciąż ustępuje aparatom umieszczanym w ekranowych otworkach, no bo niestety ma po drodze wyświetlacz i to widać. Zdjęcia pomimo poprawionego przetwarzania obrazu wciąż troszeczkę mają znamiona sztuczności i niestety zdjęcia nocne z przedniego aparatu są, powiedzmy to wprost, raczej marne. Natomiast w dzień jak cię mogę, ale nie jest to wymarzony telefon dla miłośników selfie. W filmowaniu jest nieźle. Filmy płynne, z dobrym dźwiękiem, z niezłymi kolorami. Tutaj specjalnie nie będę się pastwił, może poza tym, że nie ma opcji przełączania się pomiędzy obiektywami bez przerywania zapisu. Możemy się przełączyć, zanim zaczniemy nagrywać, ale mimo wszystko radzę pozostawać przy aparacie głównym, bo on ma stabilizację. Niezmiennie niekoniecznie polecam ten telefon do filmowania przednim aparatem. Ciągle widać, że ten podekranowy aparat ustępuje klasycznym, szczególnie przy słabszym świetle i ciągle niestety jest niewielki już na szczęście problem, ale wciąż jest, z synchronizacją obrazu i dźwięku. Ciągle to jest troszeczkę rozstrzelone i to niestety widać na filmach, ale jeżeli to komuś nie przeszkadza, względnie dźwięk nie jest istotny, no coś tam się da nagrać tym przednim aparatem. Czy warto kupić Red Magica 10S Pro? Moi drodzy, jeżeli szukacie gamingowego smartfonu w dobrej cenie, a dotąd takiego jeszcze nie mieliście, to zdecydowanie warto. Bardzo fajny telefon o świetnym wyglądzie i mega wysokiej wydajności, a do tego z dużą baterią. Jak to wygląda cenowo? Całkiem fajnie. Zaczynamy od wersji 12256, która kosztuje na nasze jakieś 2700. Potem mamy wariant 16 plus 512 giga za około 3350. Topowy model 24 giga plus 1 terabajt pamięci wewnętrznej kosztuje raptem 4200. Sami przyznacie, że to dobre ceny. Oczywiście w tym momencie trzeba dać trochę kredyt zaufania mniej znanej na naszym rynku marce. Trzeba przeboleć pewne może niedociągnięcia tego telefonu, szczególnie w zakresie fotografii.
Ale należy go docenić za design, za wydajność, za świetny wyświetlacz, no i za ogólne wrażenie, bo przyznacie, że smartfon ten naprawdę robi wrażenie. Czy warto zamieniać Red Magica 10 Pro na 10S Pro? No tu już bym się bardzo mocno zastanowił. Moim zdaniem nie warto, lepiej poczekać na Red Magica 11, o którym chodzą plotki, że będzie już w pełni wodoszczelny. Jeżeli macie Red Magica 10 Pro, to cieszcie się nim i czekajcie na 11. Ale jeżeli nie mieliście jeszcze nigdy Red Magica, to spróbujcie zacząć od 10S Pro. To naprawdę bardzo fajny, no i kurde, no śliczny telefon. A ja już odkładam Red Magiki na bok i pędzę testować dla Was kolejne smartfony. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!